Siemanko, witajcie, ja jestem Mixss, witam was na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj są wyniki konkursu. Losowały trzy osoby. Dwie z TikToka, jedna z YouTube'a. Na tą oto ziomek świnkę. Na tą świnkę właśnie. Tą świnkę z Minecraft. Ona jest słodka. Chowam ją do pudełka. I tym wynikiem wygra właśnie Kicia i ty. Ym, wygra. Jej kanał macie w opisie. Ym, ona, jakby wam to powiedzieć, wygrała szybko. Napisała jako pierwsza komentarz, że ona bierze udział od razu jakieś pięć minut po filmie wrzuconym. E, tak samo em, było losowanie na kole fortuny cztery razy. E, trzy razy na nią wypadło, a jeden raz na jeszcze innego użytkownika, więc gratuluc... Gr- <laughs> Gratulacja. Gratulacje Kika, Kicia y ty. Trzymaj się. Cześć, paczka już leci.